Zamawiałeś kiedyś jedzenie z Allegro przez internet na przykład takiego...
No tak, zamówiliśmy to dwa razy już.
Dwa razy już, no właśnie.
Dwa razy, ale...
Trzeci raz dzisiaj, kolejny raz.
Dzisiaj nie nagrałem, jak zamawiam, po prostu tak samo zamawiam.
Nie, nagrałeś, patrz.
Tak zwane jedzenie z Allegro, moi drodzy. Co dzisiaj zamówimy? Szybki obiadek taki... Szybki. Gołąbki z mięsem XD. Pierogi ruskie. Bigos. Karolówka, ale bigo konkretny. Faworki luz, 4 krokiety, kwaśnica, żurek z kiełbasą, pierogi zbójnickie. No i co mamy?
Fajne zamówiłeś, w sensie ja to wybrałem, ale...
Fajne? Ja już nie pamiętam, co my to zamawialiśmy, bo to jakiś czas temu zamawialiśmy.
No ja też nie pamiętam, bo to nagrywaliśmy później.
Ale widzę takie dobroci tu. W ogóle od innych osób to zamawialiśmy, więc może być lepsze w ogóle te rzeczy.
Zobacz, no po pierwsze.
Mogą być lepsze, inne.
Żureczek. Bigos.
Bigos, man.
A po co to pokazuję, jak oni to widzieli przed chwilą?
No właśnie.
Smacznego dla wszystkich, którzy jedzą, a my idziemy gotować.
To ugrzejmy to i zjedzmy sobie.
Nagrywaj mnie.
Dawaj. Będziesz to do gara wrzucał?
Nie, czekaj, to najpierw... Tak, na pewno, ale najpierw faworki opierdolimy, bo są...
O, chrusty.
Faworski chrust górski, weź nagraj.
Tak wygląda.
Ciasteczka z receptury karkówki w Zakopanem. Mąka, jajka, smalec, najlepiej spożyć przed wczoraj. Wczoraj!
No i chuj.
Data produkcji, data produkcji. Czym są faworki?
Czyli jest 2 tygodnie od daty produkcji. Daj mi tego chrusta.
Proszę. Jak pachnie?
Pokaż.
Ładnie! To po lodówce, nie po chuj, tak szczerze.
No ładnie, jak takie jak mama robiła na Wielkanoc.
No.
Nigdy nie robiła na Wielkanoc.
To jest puste w środku? No to jest puste.
Zwykłe faworki. Znaczy dobre faworki.
Spirytus, cukier puder i smalec.
<laughs> No, dlatego takie dobre.
Ja myślałem, że w środku sobie żarawinka będzie.
Żurawinka w środku? Skąd ty to kurwa wziąłeś?
Mhm. Zupy.
<laughs> Myślałem.
Dobre, ale takie maślane bardzo.
Smalcowe. Jest smalec?
Mhm.
Jest.
515 kilokalorii mają. Faworki przygotowane bezpośrednio przed wysyłką i pakowane próżniowo.
Mega dobre. Takie prawidłowe bardzo.
I są z Zakopanego. Najpierw pierwsze danie zjedzmy. Zupy zróbmy.
No, dodawaj zupy.
Tak? Jestem mega ciekaw, jak smakuje kwaśnica, bo nigdy jej nie jadłem.
Jest kwaśnica, żurek i ten. Ja też nie.
Tak. Wszystkie te trzy ładne te. Chciałeś dać do mikrofali.
Jadłem.
Ja uważam, że nie, bo z mikrofali będzie...
No zróbmy dobrze. Jeżeli masz garnki, no to dawaj.
Mam.
Akurat 3 jańce.
No i pa, robisz tak, robisz tak?
Ja nie jadłem kwaśnicy, a jadłem kapuśniak. To to samo?
Nie, nie wiem. Trzeba zamieszać.
Do najmniejszego zakręć kurwa swą.
Robiłeś tak czasem, że nóż brałeś i stara się wkurwa?
Tak, bo nie było wieczko nie zepsute już.
Tak, bo wczoraj to mówiłeś. To jest karakurolówka Zakopane.
Bo to też z Zakopanego, no to dobre będzie chyba. Jak pachnie?
O kurwa. Dziwnie.
No kapuchą kiczoną po prostu. Co ty kurwa kombinujesz? Co ty kurwa?
No tak się robi, nie wiesz?
Nie.
Tak się robi kwaśnicę. Tak masz takie dźwięki czasem w kiblu, takie...
No i myślę, że po tej kwaśnicy będą.
Co to kurwa jest? Na czym to jest? To jest taki...
Liść laurowy, to jest bifsztek.
Nie! Tutaj jest jakiś ten, na jakiejś karkówce.
Befsztyk, to jest karkówka, no. Ja jestem ciekaw tego bigosu i żurku jestem bardzo ciekaw. Jeżeli żurek będzie dobry, to kurwa se zamówię. Pokaż żurek jak pachnie.
Ładnie.
Ładnie, no.
Ładnie, tak wygląda.
Wygląda jak wygląda. Się uda?
Są dwa uda.
Dobra, to będzie całe.
Są dwa uda, raz się uda, raz się nie uda.
Jedno, drugie.
O kurwa, nie nagrałeś tego, to była zajebista.
No taki dźwięk, bo...
No, to było zajebiste. Kiełbaska jest nawet.
No to fajne. No i bijas, bijas, migas. O.
To nie wejdzie tu moim zdaniem, patrz, to jest większe, więc to nie wejdzie raczej.
Kurwa, co ty kminisz? Wejdzie na luźno. Bigos system na biad.
Bigos, ładny, ładnie pachną.
No, a jest taki czerwony bardzo, to mnie przerażało. To po pierwsze nie wyjdzie, bo to jest w formule stałej.
Kurwa, no wyłaź.
No musisz nożem podważyć.
Nie. <laughs> Nie no, przestań. Czemu to nie działa? Dobra, byle dobrze.
<laughs> Mówię, kurwa, podważ to.
Aha, jakie to jest zbite tam w środku.
No, to jest masywny bigos. To jestem najbardziej ciekaw. I tych pierogów, te pierogi zbójnickie wyglądały tak dobrze.
Ale będziemy jeść.
Trochę.
Nie, serio, szczerze? Jemy to do końca, całe, to jest pyszne.
No kurwa, mamy tyle jedzonka pysznego.
No specjalnie to nagrywam jako pierwszy odcinek.
Obiad. Bo jesteśmy głodni, jeszcze nie jedliśmy dzisiaj nic.
Tak. Mogę to mieszać, nie? Wyjebane, że mieszałem smaki.
No, nawet musisz. Zawsze mama tak mówiła właśnie, że pamiętaj, żeby...
Ej, jaka kiełba, patrz!
Do pento. Jakie pento.
To fajne, no.
Mama mówiła właśnie, żeby zamieszać, to się przypali. I kurwa, nie zamieszałem, się przypaliło.
Nie przypali się, bo jest na piątce. Czekaj, dobra, co możemy jeszcze zrobić przy okazji teraz, jak się gotuje? Żeby to nie trzymać, no.
Grzać na patelni pierogi.
Nie, no za dużo. Może te, krokiety.
O no, tam są.
A nie, co to jest to?
A co to jest? Co?
Gołąbki!
O, gołąbki jebane, no.
A czym to podgrzać? Na patelni?
No chyba najłatwiej będzie na patelni.
To biorę patelnię w takim razie.
One miały być z sosem, gdzie jest sos?
No co tutaj jest, przecież nie widzisz?
No taki pomidorowy miał być.
Nie, nie. Może sos nie dotarł.
Co jemy najpierw?
Kurwa, to się przypala już. Chcemy najpierw wszystko pokroję, to i trochę. A to tego się nie powinno wody dać albo oleju jakiegoś?
Możesz. A po co?
No jak to się ma gotować na tym?
No tak trochę podgrzać chyba, przysmażyć może. Takie smażone gołąbki, nie jadłem takich nigdy, ale... No bo powinny być w sosie, a nie ma sosu, rozumiesz?
To już mogę dodać. No to mogę dodać.
Nie, dodawaj. Co?
Dodam, żeby było mokre trochę chociaż.
Keczupu, kur...
Nie, pasaty.
A no dobra, to może być git. Jo pasa doble. Piękny obiad. Widzę, to jest pojebane, że to wszystko jest z Allegro, nie? <laughs> To nie jest tak, że sobie gotujemy obiad jakiś. To wszystko jest z Allegro, kurwa.
Może miałem tą pasatę w sumie. Dodać bazylii do tej pasaty?
Nie tam, może trochę.
<laughs> Nie no, podoba mi się twoja kurwa dedukcja myślenia.
No musiałem przekminić.
Wszystko. Dobra, zajebiście. Nie nagrywaj tego, bo to jest syf, kurwa.
Finish power. Tam jest big, możesz pokazać ten big effect.
To jest śmieszny żart, który Alek za każdym razem mówi.
No big effect. To UFO powiedział, żebyś sobie na kutasa popsikał.
Mega żart śmieszny. No to słuchajcie, to sobie przelejemy, tylko to sobie tutaj przełożę.
No dawaj kwaśnica, siup siup.
Siodło.
Mamy kubeczki przygotowane.
Kwaśnica. Kwaśnica mega ładnie pachnie, wiesz?
Ładnie?
No, to kwaśnica jest.
Ładna taka zupka jak z restauracji, chłopie.
No, fajne, fajna. Tu jest bigosik.
Bigosiku.
Bigosik już chyba też gotowy, bo tak...
No, już ciepły jest na pewno. Chleb powinniśmy teraz zamówić i jeść to z chlebem.
Z Allegro, nie?
No, i żureczek.
Dobra, czekaj, to muszę wyłączyć. Czekaj, tą kiełbaskę na pół, żebyś też ją Gdzie ona jest? Zniknęła mi kiełbaska.
Wygląda lepiej niż ten wczorajszy z Żabki, co?
Na pewno, no.
<laughs> Nie nalać.
Dobra, i teraz to.
Tylko że jaja nie ma, ale można sobie ugotować na przykład.
Nie ma jaja, no właśnie.
Bo to by było chyba niezbyt świeże, jakby tak dali.
Nie mam jaj, bo tu zostawiłem w gardle. Mamy ułożone.
Leci. Mamy.
Bigosik wygląda tak.
Pokaż bigosik.
Tak wygląda kwaśnica. Tak wygląda żureczek.
Ja chcę bigosiku spróbować, mogę?
Dobrze, próbuj.
Ciekawe, czy to taki czerwony jest bardzo.
Mi się wydaje, że on będzie bardzo intensywny.
No taki bigos jak bigos. Mama lepszy robi.
Dobry, dobry.
<laughs> No mama moja lepszy robi. Ale niezły, nie jest zły.
Ja zjem w całości, bo jestem głodny. Zajebisty, zaraz go zjem.
No, dobra.
Mi mega dobrze smakuje.
No jest kiełbaska też.
Moim zdaniem dobry.
No dobry jest.
Próbuję kwaśnicy.
Tylko jest taki jakby za mało przeszedł jeszcze.
No tak.
Też długą drogę przebył do nas, ale...
Oj, kwaśnica gorzej. Nie ma intensywnego smaku w ogóle.
Oj.
Jest bardzo bardziej tłusta niż smakowa, no.
Tak? A spróbowałeś z kapuchą?
Nie, ale to może być fakta. Mniej smaku ma, nie?
Mhm.
Bigos lepszy.
No i nie jest kwaśna.
Zdecydowanie.
No jest taka tłusta bardziej. Taka zupa na kaca, nie? Taka kapustka. W sumie to może dobrze działać na kaca, no. Masz kapustkę taką, kiszoną. To nie jest kwaśne. No to kwasku cytrynowego dodać?
Wiesz co? Dobrze, że są te kawałki boczku, bo one dają taki smak, który jest śmieszny.
No trochę tak.
Żurek jest pewno dobry, bo nam UFO już powiedział, zaspoilerował, no.
Żurek dobry? No no.
Poka.
Żurek jest niezły, a mogę...
Spróbuj tę kiełbę jeszcze, masz tą kiełbę.
No. Oj, gorąca. Niezły jest. Tak jadłem inne żurki raczej, ale niezły.
Znaczy moim zdaniem smakuje trochę jak z proszku.
Daj tego bigosu.
Szczerze jest niezły, lepszy niż kwaśnica, ale nadal jest słaby.
No fajny smak ma. A ten bigos... Faktycznie dobry ten bigosik jest.
No bigos top.
Taki pełny, dużo rzeczy.
Bugis, kurwa.
Mięsko, tu ten.
Bigos top z tego na razie.
Wiesz.
Dobra, no to przechodzimy dalej, gołąbki się grzeją, chodź idziemy do tego gołąbki wziąć.
To co, grzejemy dalej. Dobra.
Dobra, jeden się wypierdolił, w sensie jest bardzo lipa.
Aj tam. Dawaj tego gołąbka.
Ale moim zdaniem to już będzie ciepłe chyba, nie?
No na pewno przyparuję to już, stary, to jest gorące.
Są parowani nocą.
Fajnie, że dodałeś sosiku, a nie dalej to tutaj dodałeś.
Mi się wydaje, że i tak się dodaje, nie?
Chuj.
Dobra, sosik jest.
No fajne gołąbeczki.
Jaki fajny gołąbek, chyba z tego zjem. Zobacz kolego, tak wyglądają te gołąbeczki, moje drogie.
No nieźle.
Wiesz, że to się robi z takiego ptaka, co lata na osiedlu?
Tak.
Łapie się je i się je je.
No tak. A myślisz, że po co są?
Tak wyglądają w środku. Ładne.
Nieźle, nieźle wyglądają.
No wyglądają jak ze słoika.
Wszystko dzisiaj, właśnie wszystko z innych tych zamówiliśmy jakoś i wszystko wygląda dobrze i smakuje dobrze póki co.
No. Znaczy jeszcze nie wiemy się. O kurwa.
Co? Niedobre? Zajebiste.
Tego się nie spodziewałem.
Okej, to nie spoileruj mi.
Poczuj ten składnik jeden. Powiesz sobie, what the fuck? Wiesz jaki składnik?
Jaki składnik? To jest...
No grzyby tam są. Czy pieczarki jakieś.
Tak? A to nie poczułem grzyba. Kasza jest zamiast ryżu, a normalnie ryż się chyba daje, nie?
Mhm.
Jest kasza.
Mhm.
A to nie są wegetariańskie jakieś? Tu jest mięso, to jest sama kasza, mi się wydaje. Nie ma mięsa.
Nie no, czuję mięso. Czuję mięso, jest mięso.
Serio?
Ale są pikantne w ogóle, nie?
No, jest to dobre, ale serio to jest mięso?
Nie wiem.
Ja zawsze inne gołąbki jadłem, te są takie bardzo kaszowe, jakby to mięso było tak zmielone z tą kaszą. Znaczy są dobre w smaku.
Ale dobre, tylko za dużo pieprzu jest.
Są mocno pieprzne.
Czuję sam pieprz, kurwa. I te grzyby też tam są. What the fuck w ogóle.
Zupełnie inne zawsze jadłem gołąbki.
Mhm. Co ciekawe, one nie czuć, że były kurwa w paczkomacie.
Nie czuć.
Czuję się, jakby były świeże, jak mama mi gotowała dzisiaj.
No. No. No stary, aż bym sprawdził, czy to nie były wegetariańskie. Tu nie czuję mięsa.
Kurwa, ta karpielówka daje radę, naprawdę.
Nie, gołąbki z mięsem i kapustą. Dużo tej kaszy jest.
Jakbyś mi to podał, stary, jakbyśmy zrobili odcinek ugotowani czy coś, ja bym w to uwierzył, że to ugotowałeś.
No i bym to podał, że to ja zrobiłem. No.
To tak smakuje, jakbyś to ugotował.
No.
Nie jak mama, bo mama by lepiej ugotowała, <laughs> ale...
No właśnie.
Dobra, co teraz byś chciał?
Co dalej? Dawaj pierogi odgrzejemy i krokiety.
A tutaj co jest?
No pierogi.
To są pierogi ruskie.
Też pierogi?
To jest takie w folii takiej zimnej.
Tu są... Termo... Jak zimnej?
No ciepłej.
Termoizolacyjnej. To ciepłej czy zimnej?
To może ciepłe jeszcze są. Nie, zimne lód dali. Żeby się nie zepsuło.
Aha! Wow, ale fajny żel!
Ej, naprawdę dzisiaj quality wszystko porobili.
Zobacz, jaki żel, dotknij.
No fajne, zimne.
Tu są zbójnickie.
O, te zbójnickie były fajne.
A, bo to był domek z pierogami, tak się nazywa ta firma.
One są posypane czymś tak. To bym do mikrofali je dała, bo do tego, do patelnie.
Tak. Szczerze, ja się spodziewam czegoś dobrego, stary.
No, one mogą być dobre.
Mega. Podgrzać na gorącym tłuszczu lub podgrzać w kuchence mikrofalowej.
No to do mikrofali bym to dał.
Polecamy odgrzać w piekarniku w temperaturze 200 stopni przez 12 minut.
Aha. No może do piekarnika.
A te kurwa pocałuj nas w dupę, wyjebane mam w ciebie.
Nie ma. No po prostu. To ja bym wody je wrzucił, co?
Rozjebią się na policji, jak ja na ciebie.
Tak? No to do mikrofali po prostu, żeby spróbować i tyle.
Tak, a te do piekarnika, bo to za dobre jest.
A te na patelni, nie? Krokiety chyba.
Tak, ale sposób przygotowania jest? Jest w piekarniku, krokiety do folii aluminiowej. No jak kurwa zawinąć do folii? Po co?
Co tam masz? Znowu folię.
Słuchaj, papier.
Idziemy to grzać.
I liczę sobie papier. Pierogi zbójnickie, mój drogi. To jest kurwa top of the top of the day.
Myślisz, że to będzie najlepsze? No właśnie wygląda najlepiej, byłem najbardziej ciekaw, albo tych krokietów.
I to będzie największa... To do mikrofali, tak? Ustaliliśmy już.
Tak, i szybki obiadek też mamy do mikrofali.
Krokiety, nie? Szybki obiadek.pl. Dobra.
Też z Allegro.
Jeden krokiet, jeden, bo się nie będziemy marnować tego. Dobra, i tutaj teraz to.
A z czym to jest? No to rozkminimy później.
No, z Janosika to jest zrobione, bo to są zbójnickie.
Kurwa, zmielili go.
Dobra, wyjmuję po jednym.
No.
Tak zawsze mój tata mówił, nie wiem, o co chodziło. <laughs> Nie no, żartuję, żartuję.
Wódkę pił.
Potem to zobaczy i powie, że głupoty gada w internecie, kurwa. Powąchaj mi paluchy, naprawdę. Wiem, że nigdy tego nie powiedziałem w życiu, ale powąchaj.
Nic nie czuję. Paprykę czuję.
No.
Paprykę.
<laughs> Szczerze?
No.
Zawiodłem się. Taką ostrą papryką tylko wali, nic więcej.
Dlaczego? No to pycha, to było moje ulubione.
Nie wywracaj się, stój nieruchomo.
Czym jest kurwa ruchom?
Nie był ten ruchomo.
Ruchom matkę. To do tego i tamto do ten.
Dobra, patrz. Jak się oparzę, to jest twoja wina znowu. Znowu będę miał problem.
No ty niżej daj po prostu.
Wow! 10 minut, jest godzina 15:34.
No. 15:34 w Radiu Z.
Czyli 15:44. A w tym czasie szybki rozgrywek z KFD.
No to jest szybki obiadek jeszcze. 2,5 minuty.
Oni są sponsorem Fame.
Też z Allegro takie znaleźliśmy.
Jak to się robi?
2,5 minuty. Do garnka oni to chcieli włożyć, pojechało.
Nie, nie, do mikrofali. 2,5 minuty.
Już napisane 2,5 minuty.
Ale wygląda no zachęcająco, tak szczerze to nie.
To dawaj też pieroga od razu jemy.
No i się robi, co? Dobra, patrz.
Dwa pierogi.
Wyglądają jak te z Biedronki takie jednorazowe.
No ale może będą lepsze.
<laughs> Są wielorazowe pierogi?
O, to dobre porównanie będzie. <laughs> To będzie dobre porównanie, żeby z Biedronką sobie porównać.
Uwaga, jeszcze off camera mieliśmy taką informację od UFA. On powiedział tak.
No.
W domu nie jem gołąbków, ale te były zajebiste i mi smakowały.
Tamte dobre.
Tak. I gołąbki.
No mi też smakowały, ale mama robi lepsze.
Gołąbki top i bigos też top. Potwierdziłem tego, że bigos jest top. Jest zostawiony w słoiku na później.
No.
Ale teraz go nie jemy, bo będziemy mieć dzisiaj 6 odcinków, więc ładnie się pieką.
No tu się grzeje, tu się też będzie grzać.
Be right back, jak się ogrzeje, to zobaczymy.
Idziemy zjeść.
Siema. Słuchaj, wielkie zaskoczenie się wydarzyło na off-kamerze.
Co tam?
To pachnie, te pierogi ładnie pachną.
Ładnie pachniały te pierogi. No pięknie pachniały.
Tak ładnie pachną, chłopie.
No ładnie. Ale zajebało Ja się domyślam, jak to może smakować.
No.
Tak, no takie bez smaku coś po prostu.
Jak takie ze słoja.
Czemu nie z ryżem, to jest tylko z makaronem?
Czemu to takie gorące jest, proszę bardzo? Kazali na 9,5 minuty, takie gorące.
No bo jedną dziurkę zrobiłeś, to wybuchło prawie.
O Jezus Maria, ale pyszne.
No tak pachnie nawet, jakby miało smakować tak, jak sobie wyobrażam.
Sobie wyobrażam, no. Makaronik będzie taki pewnie suchy. Nie, no, ty to zamówiłeś kiedyś naprawdę dla beki? Wow.
No dobra, zjedzmy. Jak to spróbować?
Szczerze, ty jesteś kurwa ekspertem, więc takich gówna ja nie jem tego nigdy, bo to zawsze niedobre jest. Ale ty pewnie powiesz, no zjadliwe.
Dziwny makaron.
Śmierdzi mielonką taką kurwa dla psa.
Dokładnie tego smaku się spodziewałem.
Dla psa.
No zjadłbym to, no nie jest to jakiś przepyszny domowy obiadek.
Mówiłem, że tak powiesz.
Smakuje jak takie jadłem coś 1 do 1 prawie, że kiedyś. Nie mogę sobie przypomnieć, co to było.
To mięso ma taki kurwa skurwysyński smak, taki.
Nie no, nie przeszkadza mi to, zjadłbym se to.
Spróbuj. Szczerze, już tak kurwa, jestem szczery.
Nie wiem, jakie to te ma, bo to z KFD, to sportowe czy nie?
Miałbym potem srakę. Dobra, patrzcie kurwa na to, to jest piękne, nie?
No, te niezłe.
Jemy to.
No dawaj te spróbujemy, ruskie.
Pierog, nie no tego dawaj, przypalonego.
A te to gorące jeszcze są. Te wyjęliśmy z mikrofali.
Aha, no tak. Jak one będą dobre z mikrofali, to na garnku stary na wodzie.
Ładne. Mają ten smak, co nim pachniały.
Dużo pieprzu, znowu.
Szczerze? Dla mnie jak z żabki. Jakoś wiele mi się nie różnią. Ciasto też takie glinowate, takie.
Wiesz co? To by mogło smakować lepiej, jakbyśmy dali do garnka.
To by było bardziej też rozgotowane, to by nie zmieniło nic w cieście za wiele chyba.
Mhm.
No takie... Smak ma taki inny niż żabkowe, ale konsystencję ma bardzo podobną.
Dawaj tego kurwa drugiego.
No tego to jestem ciekaw, co to jest.
Opiekany.
Czyli co, to jest ruski posypany panierką jakąś? Nie, tam jest boczek jakiś i ziemniaki chyba.
O kurwa, jak to pachnie, powąchaj to. Rozczarowałem się.
No, specjalne jakieś nie jest. Jest niezłe, nie że jest złe. I ta papryka ostro fajna, takie ostrawe. Ale czy jakieś lepsze niż ruskie, to na pewno, że lepsze, ale czy jakieś fenomenalne coś to jest jakieś odkrycie, nie wiadomo jakie?
Lepsze niż ruskie.
Ja myślałem, że one takie chrupkie się zrobią fajne, a one są miękkie.
One są wyprodukowane we Wrocławiu. Nazywa się ta knajpa Domek z pierogami. Jeżeli ktoś jest z Wrocławia i tam był, dajcie znać, może one są lepsze na żywo. W sensie jak oni ci zrobią.
Może tak. No wiadomo, że lepsze, no bo to jest stary przyniesione ci do chaty, nie?
Jak oni by to zrobili, stary. No.
No ale nie jest to złe, no przecież, nie? Po prostu spodziewałem się czegoś lepszego.
Krokieta? A czekaj, przekrój na pół krokieta, co tam w środku jest.
No to czekaj,
Pokażę wam jeszcze tylko te pieroga, to w środku miały tak, a te w środku miały tak.
Mięso ma. Po prostu krokiet z mięsem to jest.
Okej. I co, smakuje to mięso tak skurwysyńsko, czy fajnie?
Zajebiście. Jak na krokieta. Jeden z lepszych krokietów z mięsem, jaki jadłem. A mam porównanie, często jadłem takie z Biedronki. To były skurwysyńskie takie, nie?
Mhm.
Ten dobry.
Dobry.
Dobry smak ma.
Świeżo smakuje.
No, tylko tak keczupiku zawsze bym dawałem do tych.
Mhm.
I bym se tak dodał.
Ale dawałem keczupiku, bo mi naprawiał smak wtedy.
No.
Do tego nie trzeba dodać keczupu.
No nie trzeba, jak się chce tak zdrowo zjeść, to...
Kurwa, krokiety dojebane. Bigos super i zajebiste były gąbki. Te trzy pozycje z dzisiejszych zestawień są zajebiste.
Mhm. Bigos był dobry.
Te pierogi mogły być lepsze, te mówię ci o zbójnickich, a kurwa makaron tamten to ja bym nie kupił już więcej.
No to krokiety. A ja też bym pewnie nie kupił, ale już jadłem coś takiego i nie jest to jakieś złe dla mnie.
Smacznego dla wszystkich, którzy jedli podczas tego.
Co tam jest? Co on?
Co to?
O, ale on jest wielki i chciałbym taki być.
Jesteś taki.